Dzisiaj jest początek życia L'Arche prawdziwego. W pełnym składzie, z pełną ilością ludzi pokazujemy światu, zaczynamy nasze funkcjonowanie jako dobrzy mieszkańcy Gdyni. Najważniejsze, co mamy do powiedzenia o dzisiejszym dniu, że to właśnie było przedstawienie domowników, tym, kim oni są. Część z domowników jest artystami, bo grają w teatrze. Część domowników fascynuje się różnego rodzaju pasjami. Chcieliśmy to przedstawić właśnie tym, kim oni są, bo oni są najważniejsi. Udało nam się zaprosić wielu gości. Obecni byli przede wszystkim przedstawiciele różnych domów L'Arche z różnych części Polski, ale także władze miasta i organizacje współpracujące z nami, osoby, które pracują nad aktywizowaniem osób niepełnosprawnych, czyli wszyscy ci, którzy chcą z nami współpracować i którzy są częścią naszej rodziny, częścią ludzi, którzy wspierają niepełnosprawnych.
To niezwykle ważne przedsięwzięcie, bo przyczynia się do tego, by osoby z niepełnosprawnością intelektualną mogły samodzielnie funkcjonować, by mogły samodzielnie żyć.
Będzie symbolizowało właśnie domowników. Ale tak, też tak informacyjnie na wejściu każdy z Was dostał takie zawiniątko, opatrunek i na tym opatrunkach były cztery kolory.
W Gdyni staramy się odchodzić od opieki instytucjonalnej. Chcielibyśmy, by właśnie osoby, które są nie do końca samodzielne, miały pewne wsparcie, ale mogły funkcjonować w środowisku, mogły funkcjonować we wspólnocie i taką właśnie wspólnotą jest L'Arche, dlatego bardzo się cieszę, że jedna z kilku wspólnot, które dziś działają w Polsce, znalazła swój dom właśnie w Gdyni.
I każdy się zaznajomił z tymi kolorami. Ponieważ po obiedzie będziemy zawoływać osoby względem koloru i będziemy zapraszać do, oczywiście
W tej chwili w Gdyni funkcjonuje również Dom Marzeń.
do zdjęcia. Nasza a jednym zdjęciu, dlatego też, też takie.
Mamy też w ramach struktur miasta, Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, Zespół Mieszkań Chronionych i właśnie dzięki wsparciu profesjonalistów mogą funkcjonować samodzielnie, nie muszą być kierowane do placówek.
Domownikom taki dom daje możliwość poczucia się gospodarzem. Myślę, że moje pierwsze wspomnienie z Arki jest, jest L'Arche w Wielkiej Brytanii. Wtedy przyjechałam jako przestraszona wolontariuszka, bojąca się, że w ogóle nie potrafię powiedzieć jakiegoś słowa. Zapukałam, otworzono mi drzwi i Steve powiedział: come in, come in, whoever you are. To nie jest podopieczny, to nie jest ktoś zakochany, który, który, który tylko właśnie jest odbiorcą jakiejś pomocy, tylko to jest ktoś, kto po prostu przyjmuje w swoim własnym domu. Myślę, że to jest przede wszystkim to, właśnie takie poczucie takiej sprawczości, możliwość samorealizacji.
Więc oni się teraz po prostu rozwijają jako gospodarze tego domu. We wszystkim, co można, od gotowania przez sprzątanie, ale też przede wszystkim po prostu dbanie o siebie.
A jak to jest to współtowarzyszyć im w tej drodze?
No wspaniale, duży, duży, duży przywilej. Duży przywilej to był czas, kiedy przyjmowaliśmy ich do domu. Towarzyszyliśmy im w tym, że właśnie się zastanawiali, czy wyprowadzić się od rodziców, czy tutaj zamieszkać, jak to jest. I to jest duży przywilej, duża odpowiedzialność, ale też widzimy, jak sami się rozwijamy. To, co nas najbardziej cieszy i to, co przeżywamy, to naszą codzienność. Wspólnie o ten dom dbamy i to jest naprawdę wspólne gotowanie, prasowanie, odkurzanie. Są to drobne czynności i zadania, ale domownicy są w tym cali, są sobą. Oni często, jak mamy wieczorne spotkanie, to oni dziękują na przykład za to, że ktoś dla kogoś ugotował obiad. I to jest niesamowite, bo to jest taka prostota życia, którą możemy właśnie przy naszych domownikach odkryć na nowo i, i się nią cieszyć.
Czym dla Ciebie jest Dom L'Arche?
Dla mnie jest domem, tam gdzie mam przyjaciół. Najprawdziwszy dom na całym świecie.
Powstanie takiego miejsca i jego funkcjonowanie jest bardzo związane z, z finansami. Ta pomoc jest, jest istotna na każdym, na każdym etapie, ale to nie jest wszystko, bo dom tworzą ludzie i przyjaciele wokół tego, wokół tego domu. Pomagać można bardzo, bardzo różnie. Najlepiej zrobić to po prostu odwiedzając, pytając, to, co mogę zrobić? Mam godzinę w, w miesiącu, super. Przyjdź i skoś trawę na przykład. Dzisiejszy dzień, kiedy, kiedy otwieramy, kiedy, kiedy witamy w, w, w L'Arche nowy dom, nową wspólnotę w Gdyni, jest taką okazją właśnie do tego, by ucieszyć się z tego, że w kolejnym miejscu, w kolejnej wspólnocie osoby z niepełnosprawnością intelektualną i ich przyjaciele, asystenci będą mogli doświadczać pełnego życia.